Cześć kochani, witajcie w niezwykle pogodny, piękny czwartek u nas na Podkarpaciu i również wyjątkowy dzień 21 maja, który jest w tradycji jogi Międzynarodowym Dniem Medytacji. Dzisiaj właśnie jest ten niezwykły dla nas wszystkich, nie tylko joginów, ale dla innych również serc, którzy w dzisiejszym dniu będą łączyć się kolektywnie i wspólnie w naszej kolektywnej modlitwie, będą medytować w ukierunkowaniu swoich myśli, oczywiście względem naszych wartości, potrzeb i również tego, co dla nas jest ważne. Także dzisiaj wyjątkowa dla nas również poranna medytacja. Mam nadzieję, że medytacja, która jest możliwością połączenia się w naszej ciszy, spokoju, możliwością usłyszenia tego, co dla nas ważne i również relevantne, tego, co obecna cywilizacja i niestety natłok i obciążenie naszych zmysłów, a sensorycznych poprzez różnego nośniki informacji, przekazu właśnie informacji, ale również chaosu, noise, czyli właśnie różnego rodzaju hałasu, nie pozwalają nam pozwolić na tą właśnie produktywną, a dla nas i bardzo ważną chwilę, która jest resetem, regeneracją, jak i również możliwością balansu pomiędzy naszą strefą parasympatetyczną i sympatetyczną systemu nerwowego. Modlitwa w porównaniu z medytacją jest możliwością rozmowy z Bogiem, a medytacja pozwala nam rozmawiać nie tylko, ale również usłyszeć to, co duch i nasz spirit w nas drzemiący pozwala i powinien nam powiedzieć. To, co najważniejsze i oczywiście, tak jak wspomniałam, relevantne. A więc zacznijmy dzisiaj naszą świąteczną medytację w wydaniu Międzynarodowego Dnia Medytacji, dzisiaj 21 maja. Pozwalając jak zawsze ukierunkować i również usadawiając nasze ciało w pozytywnej dla nas i komfortowej asanie, tak żeby nasze ciało w pełni zrelaksowane pozwoliło ukierunkować nasze myśli wobec kontroli prany, przepływu naszego oksygenu. Zamknijmy oczy kolejno i poczujmy pierwszy, głębszy, diafragmatyczny oddech, który w głębszej dla nas tonacji i również w większym, wydłużającym stopniowo procesie inhalacji Pozwala zauważyć i poczuć jakość tej odżywczej i animującej, czyli poruszającej nas pracy naszego głównego mięśnia diafragmatycznego. Czując pełnię naszej świadomości ukierunkowanej wobec tego momentu tu i teraz, pozwalając, aby kolejno nasze mantry dzisiaj podczas medytacji były w integracji z nami samymi, tak abyśmy w pełni naszego przyzwolenia pozwolili również ukierunkować w naszej modlitwie słowa w ciszy do naszego Stwórcy, który słucha, jest obecny i ukierunkowuje oczywiście losami naszego życia. I pozwólmy, aby kolejno w naszej chwili ciszy słowa mantry emanuuje obfitości, bogactwa w moim życiu. Kolejne słowa, powtórzmy. Przepełnia mnie błogi spokój i wypełnia niepohamowana radość.
Stąpam każdego dnia pewna siebie w sile i mocy fizyczności mojego pięknego ciała. Znam siebie, wiem, kim jestem i w zgodzie z autentyczną moją tożsamością dzielę się z otaczającym mnie światem. Miłość jest moją siłą, moją mocą, moją budującą również więzią dzięki relacji z samym sobą i z innymi. Pozwalam być kochanym i kocham innych tak, jak tego życzę sobie, samej sobie. W pełni ekscytacji i uradowania wielbię codziennie, świadomie i intencjonalnie Stwórcę dobroci świata i całego uniwersum.
Moim pragnieniem jest dawać zgodnie z powołaniem, misją i pasją pracy, do której zostałam stworzona, budując mocne i silne korzenie mojej legacy, historii, jak i również powielając owoce swojej pracy. Wdzięczność za przeszłe dni, obecność tu i teraz, nadziei i wierze na to, co najlepsze mnie czeka. Kultywując podczas naszej medytacji tak ważną dla nas lekkość serca. Serce, które powinno być mądrze nie tylko chronione, ale również odżywiane i codziennie na nowo pobudzane poprzez słowo, poprzez afirmacje, ale również właśnie poprzez medytację. I pozwólmy, aby lekkość, subtelność, delikatność i miękkość naszego słowa emanowała dzisiaj ciepłem z naszego serca, ale balansując w nas również naszą determinację, stanowczość, asertywność, klarowność i tą fizyczną tężyznę, będąc gotowym, gotową w pełni na optymalne dary i błogosławieństwo od Wszechświata, który stoi dla nas otworem, otwartymi zawsze drzwiami. I pozwólmy, aby końcowe nasze kilka oddechów były ukierunkowane wobec dzisiejszych naszych priorytetów dnia, czekających nas obowiązków, spotkań, pracy, aby właśnie ta nie tylko cisza, ale również wewnętrzna radość, siła emanujące z nas prowadziły nas w każdym momencie i chwili. I na sam koniec naszej wspólnej dedykacji pozwólmy na nasz odżywczy 5-6 sekundowy optymalnie oddech brzuszny, diafragmatyczny, unosząc dłonie, rozciągając nasze centrum energetyczne serca i wydechem Akceptacji tej właśnie dobroci na pełny, obfity, optymalnie dla nas dzisiejszy dzień. I tego Wam życzę, pełni obfitości, tego dobra, radości, spokoju. Namaste.